Siema, prześlę Ci kilka plików. Dobra, uwaga, tu.
Ale ty masz iPhone'a, a ja mam Windowsa, więc nie prześlesz chyba.
No i co z tego?
Co? Jak?
No, działa to na różnych platformach.
Jak to tak szybko? Co? Bezprzewodowo? Tak mi można... Jak? Co?
Bez problemu. Słuchaj, oglądajcie o tym odcinek, bo to jest nowa technologia Intel Unison.
I co to jest?
Na naszym kanale niejednokrotnie opowiadaliśmy Wam, czym jest platforma Intel Evo oraz na co pozwala. Jednak laptopy, które mają już ten certyfikat, oferują z czasem kolejne możliwości. Intel Evo cały czas się rozwija, a w tym odcinku pokażę Wam niedawno udostępnione nowe narzędzie o nazwie Unison. Umożliwia ono integrację między urządzeniami od różnych firm i to zarówno jeżeli chodzi o komputery, jak i urządzenia mobilne. Jesteście zaintrygowani? W takim razie ja jestem Alo i zapraszam Was do najnowszego odcinka na kanale Technostrefa. Musicie wiedzieć, że ten film zawiera reklamę firmy Intel. Jak już mówiłem we wstępie, o Intel Evo opowiadaliśmy Wam nieraz. Ten certyfikat otrzymują laptopy, które spełniają bardzo restrykcyjne wymagania, no i oczywiście mają procesory Intel na pokładzie. Wśród tych najistotniejszych na pewno można wymienić obecność układów Intel 12 lub 13 generacji, wsparcie dla Wi-Fi 6E czy obecność kamery Full HD do wideorozmów. To tylko jednak wierzchołek, bo obecność tej naklejki mówi Wam także, że ten laptop będzie wyposażony przynajmniej w jedno gniazdo Thunderbolt 4, a ładowanie będzie odbywać się poprzez złącze USB-C. Do tego laptop z takim certyfikatem ma oferować przynajmniej 9 godzin pracy na baterii, czy technologię szybkiego ładowania, dzięki której w 30 minut można naładować laptopa na kolejne 4 godziny pracy. Tak właśnie jest w przypadku tego laptopa od Lenovo. Także zanim przejdę do Intel Unison, szybko powiem Wam o modelu Yoga 7, który ma procesor Intel Core i5 1340P, czyli właśnie 13 generacji. Do tego znalazło się tutaj także 16 GB pamięci operacyjnej oraz 15 GB na dysku SSD. Poza obowiązkowym portem Thunderbolt 4, tutaj sztuk 2, znalazło się także pełnowymiarowe HDMI oraz USB. Na ogromną uwagę zasługuje też ekran. Matryca Full HD o proporcjach 16:10, w pełni dotykowa, a do tego ze wsparciem dla aktywnego rysika, który dostajecie w zestawie. To m.in. dlatego z tym laptopem możecie zrobić tak. Jeżeli zainteresowała Was tematyka Intel Evo i chcecie dowiedzieć się jeszcze więcej o możliwościach takich laptopów z tym certyfikatem, to koniecznie sprawdźcie inne filmy na naszym kanale. Link jak zawsze znajduje się w karcie. Rygorystyczne wymogi to jedno, ale w ostatnim czasie Intel wypuścił dla szerokiej publiki nowe narzędzie, które jest bezpośrednią odpowiedzią na potrzeby wszystkich z Was, którzy z laptopów korzystają na co dzień. Mam tutaj na myśli rozwiązanie Intel Unison, które może pomóc Wam w codziennym korzystaniu z komputera. W dużym skrócie Intel podnosi poprzeczkę dla samego pojęcia ekosystem na zupełnie nowy poziom i umożliwia integrację między różnymi urządzeniami, także od różnych producentów i to zarówno jeżeli chodzi o komputery, jak i urządzenia mobilne. Tym właśnie jest Intel Unison, który pozwala nie tylko na bezprzewodowe i szybkie przesyłanie plików. To nowe rozwiązanie potrafi znacznie więcej, ale po kolei. Przesyłanie plików to absolutna podstawa, ale wciąż nawet tak prozaiczna rzecz stanowi często problem. Kable bywają zawodne albo irytująco wolne, a usługi chmurowe horrendalnie drogie. Tutaj Intel Unison dopiero pokazuje, co potrafi, bo bezpośrednio z poziomu komputera macie też na przykład dostęp do galerii w telefonie. Wśród kolejnych zastosowań jest m.in. odbieranie i wykonywanie połączeń telefonicznych, które, co istotne, będą się automatycznie synchronizować. Do tego dochodzi też wysyłanie wiadomości tekstowych czy dostęp do powiadomień z telefonu. No dobra, ale co zrobić, żeby móc korzystać z tego narzędzia? Po pierwsze i najważniejsze, musicie wiedzieć, że rozwiązanie Intel Unison na ten moment dostępne jest na komputerach, a w zasadzie to laptopach z certyfikacją Intel Evo, dlatego to właśnie od niej zacząłem dzisiejszy materiał. Obsługiwana jest zarówno 12, jak i 13 generacja procesorów Intel, jednak jest między nimi różnica. W moim przypadku, gdzie mam laptopa Lenovo Yoga 7 właśnie z procesorem 13 generacji, nie muszę pobierać czy instalować dodatkowych programów na komputerze. Natomiast dla generacji 12 musicie zainstalować dodatkowe narzędzie do obsługi Intel Unison. Zanim jednak przejdę do samej konfiguracji, to na waszym smartfonie czy tablecie musicie także wyposażyć się jeszcze w aplikację Unison, która pozwala na te wszystkie sztuczki. Co ważne, ta dostępna jest na urządzeniach opartych zarówno o system Android, jak i iOS. Także jak widzicie, jest to całkiem nowe spojrzenie na ekosystem. Zamiast zamykać go do jednego producenta czy jednego systemu operacyjnego, Intel postanowił, że taki ekosystem otworzy multiplatformowo. Sam proces konfiguracji jest banalnie prosty, bo sprowadza się do udzielenia odpowiednich zgód na udostępnianie informacji między telefonem i komputerem oraz zeskanowaniem kodu QR, który całą resztę połączenia zrobi za Was. Po tym macie już pełen dostęp do panelu zarządzania, udostępniania czy pisania wiadomości. Powiadomienia będą pojawiać się dokładnie tak, jak ma to miejsce w przypadku systemu Windows. Jedynym drobnym haczykiem jest wykonywanie połączeń. Żeby dzwonić bezpośrednio z poziomu komputera, będziecie musieli wyrazić dodatkową zgodę. A Wy dajcie znać w komentarzu, czy lubicie tego typu udogodnienia ekosystemu, które mogą ułatwiać Wam synchronizację danych między różnymi platformami. Czekam na Was w komentarzu. Sprawdźcie także nasz najnowszy film oraz oczywiście subskrybujcie kanał Technostrefa, by nie przegapić nowych odcinków i ciekawostek na tym kanale. To tyle z tego miejsca, mówił Alo. Na razie.